Hej, Legosi. Musiałem to powiedzieć.
Czyli dzisiaj będzie o Beastars. To jest anime z 2019 roku, tak? Jesień 2019.
Dokładnie.
Anime zrobione przez Studio Orange. Studio Orange pokazało nam wcześniej jedno bardzo fajne anime o diamentach, o kryształach, o takich rzeczach. Zrobili to w formie full CGI, czyli w grafice komputerowej. I to było pierwsze, i to właśnie wyszło bardzo dobrze.
Jak to wyszło? Muszę to zobaczyć.
I Beastars, kiedy wyszło, wygląda też bardzo dobrze.
A to jest na Netflixowskie, tak?
Tak, to jest na licencji, tak, licencjonowana przez Netflixa. Netflix coraz lepiej sobie tutaj radzi, widzę. Tak samo jak Crunchyroll.
Porozmawiamy o tym niedługo na pewno.
Tak. Od tego zacznijmy, jak to wygląda.
Powiem ci, jak obejrzałem, ty mi to poleciłeś.
Tak.
Obejrzałem opening i chciałem wyłączyć po pierwszej minucie.
Ojej, dobrze, no.
Po pierwsze, oni tam śpiewają po angielsku czy po japońsku?
Po angielsku, japońsku.
Do dzisiaj nie wiem.
Japanglish.
<laughs> Ale to możemy się już przyzwyczaić, tak?
<laughs>
Bo już widzieliśmy. Ale po prostu styl, jakim to było zrobione.
Styl jest... Wiesz, co mi to przypomina? Kojarzysz?
Kukiełki.
Kojarzysz? Pewnie nasi widzowie nie okojarzą, bo są za młodzi. Pingwin Pikpok.
<laughs> Tak, tak.
Kojarzysz? To jest takie właśnie kukiełki robione klatka po klatce. Tak, bardzo, bardzo
Wyróżnia się. To muszę przyznać, że się wyróżnia, tak?
specyficzny opening. Tak. A grafika komputerowa w samym anime?
Bardzo ładna.
Ja, ślicznie. Świetnie to wygląda. Ja naprawdę, wow. To jest pełne 3D grafika komputerowa i to jest pierwsze pełne 3D, które wygląda naprawdę dobrze. Ja nie...
Ciężko rozróżnić, czy to jest rysowane właśnie, czy to jest CGI nadal.
Tak. Dalej widzisz tą kreskę, typową taką kreskę anime, ale jest to w 3D zrobione i ja nie miałem z tym absolutnie żadnego problemu.
Nie, jeżeli chodzi o rysowanie, tak.
Naprawdę pięknie to wygląda.
A z czym na początku miałem problem, to z postaciami.
Okej, dlaczego?
To nie są ludzie.
<laughs> No tak, no. O Jezus, no tak, no nie są ludzie.
I to są... Ale to nie są... Rozumiem, że to są zwierzęta, tak? To się dzieje w świecie zwierząt.
Tak.
Tylko że oni są tak bardzo uczłowieczeni.
No tak, no bo to jest właśnie o to chodzi w tym anime.
I skalowanie jest dziwne. Kura.
O Jezu, ale dobra.
Kura wielkości wilka.
Jezu, ale to nie o to chodzi.
Chyba że na sterydach.
Ja rozumiem, że właśnie to jest główny problem tego anime.
Antybiotykach.
Bardzo dużo osób uwielbia to anime, ale bardzo osób dużo też go no, nie uwielbia, tak? <laughs> Albo też wręcz nienawidzi. Bo co to jest? Jakieś tam zwierzęta się zaczynają lizać, coś, o co chodzi, jakieś fury, no nie wiem. To nie o to chodzi.
Co za słownictwo, musimy to wyciąć teraz.
To chodzi o to, że to są problemy normalnego świata przeniesione jakby pokazane przez pryzmat zwierząt, tak?
Zwierząt.
Świata zwierzęcego.
Domyśliłem się.
No tak, no raczej.
I pewnych rzeczy nie przeskoczysz. No nie możesz zrobić tak, że o kurde, on jest za mały, on jest za duży. No.
Ale nie, to się z tobą nie zgodzę, ponieważ masz niektóre zwierzęta dobrze odzwierciedlone, jeżeli chodzi o wielkość.
Wielki zając, tak?
Powiedzmy, czy pelikan, do którego jesteś bardzo podobny.
Okej. A niektórzy... Czy pelikan? <laughs> Okej, dzięki.
Naprawdę.
Super. Dobra. Jeszcze zanim przejdziemy całkowicie do fabuły, to chcę powiedzieć coś o dźwięku. Bo nie wiem, czy ty zauważyłeś, Jest dźwięk, tak.
Tak, jest dźwięk, zauważyłem.
<laughs> Nie, ja zauważyłem, że voice acting jest fenomenalny. I poczytałem troszeczkę więcej na ten temat i się dowiedziałem, że to było tak, że najpierw wszystkie dialogi były nagrywane w studio, a potem pod te dialogi była robiona animacja.
Animacja.
Dlatego to wszystko wygląda bardzo naturalnie. Wow, to jest chyba pierwszy raz, kiedy coś takiego zrobili. Dlatego też voice aktorzy byli bardzo naturalni w tym, co robią. Nie musieli się podpasowywać pod animację, tylko animatorzy podpasowali się pod voice aktorów. Super sprawa. Głos głównego bohatera, czyli Legosiego,
Jak wspomniałem na początku.
jest zjawiskowy. Mogę tak powiedzieć? Mogę. Jest super, naprawdę.
Ujdzie. Nie, naprawdę, to jest dobre.
Niesamowicie. Na słuchawkach to oglądałem i...
A ja słuchałem.
O, dobra. <laughs> Brzmi to znakomicie. Jeżeli chodzi o fabułę, podoba ci się, czy się nie podoba ogólnie? Czyli te takie problemy ludzkiego świata pokazane przez pryzmat zwierząt, jak czasami niektórzy muszą tłumić w sobie emocje.
Podoba mi się...
To jest bardzo skierowane też na... Dobra, mów, mów.
Mów już. Nie, dobra, mówię. <laughs> Bo zapomnę.
Mówisz. Dobra.
Podoba mi się motyw z drapieżnikami.
Okej. Tak.
To jest naprawdę... Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Jak oni muszą tłumić właśnie, tak jak wspomniałeś, te emocje.
Tak.
Muszą się wręcz ukrywać. Chodzić na black market.
Tak. To jest, wiesz co, to jest idealne anime na Japonię, bo oni też są ludźmi takimi skrytymi, którzy często nie pokazują emocji, bo im nie wypada. Tak są nauczeni, tak? W Japonii tak po prostu jest.
Tak.
I to anime właśnie pokazuje, jak to jest, że czasami pewne osoby muszą tłumić w sobie swoją prawdziwą naturę, tak? I jak bardzo ich to rani w środku, a inne osoby jakby, które mogą pokazać, jakie są naprawdę, jak mogą przez to zranić ciebie, tak?
Tak.
I jak bardzo trudno jest to wypośrodkować. Bo tak naprawdę nie wiesz, jeżeli się całkowicie otworzysz, tak, na świat i pokażesz taki, jaki jesteś, na przykład jesteś drapieżnikiem, to możesz być narażony na to, że nikt cię nie będzie lubił, tak? Z kolei jeżeli będziesz tłumił, no to sam siebie będziesz ranił.
Co jest tu Co jest fajnego tutaj, to mi się podoba, że masz drapieżników, świat drapieżników i tak naprawdę w świecie zwierząt to drapieżnicy
Tak.
Jest głównym, tak. Jest na szczycie piramidy.
Drapieżnik, tak? Jest główny, tak. A tutaj jest odwrotnie.
Tak.
Bo tak naprawdę on musi się hamować, albo po kryjomu coś wcinać, palce na przykład.
Tak. Mhm.
A roślinożerca jest tu dominującym.
Tak. Tak. I to pokazuje właśnie troszeczkę obraz tego społeczeństwa. Można to naprawdę przenieść na to, co teraz się dzieje na świecie.
Można.
I to mi się bardzo, bardzo podoba. Ja nie będę ukrywał. Dla mnie to anime praktycznie no ma jakieś tam minusy, tak?
Na przykład
Na przykład to, że to jest bardziej oparte o romans, tak?
królik.
Niż o wszystko inne.
Tak, jest wątek romansu na pewno.
Jest duży wątek romansu. Mógłby być troszeczkę mniejszy, ale bardzo mi się podobało. To anime mnie zaskoczyło.
A co powiesz? Pytanie dla ciebie. Co powiesz o zachowaniu
Pani Królik.
pani królik? Bo słyszałem, że wiele osób ma z tym problem.
No wiesz, <laughs> nie mnie oceniać, tak?
Ale powiem ci, w anime nie widziałem jeszcze takiego wątku.
Nie, to jest na pewno tak, taki troszeczkę kontrowersyjny wątek, takie kontrowersyjne zachowanie jednego z głównych bohaterów, tak?
Czy to jest od 16 lat, 18?
Nie mam pojęcia. Nie sądzę. Nie, tam nie ma żadnych limitów na anime.
Też mi się nie wydaje. Ale to jest Netflixa, może być.
Może być. Wiesz co? To jest to, że przez ten królik, jeżeli chodzi o postać królika, dziewczynki królika, zająca, musimy się wczuć w jej rolę.
Albo zając.
Ona jest tylko wtedy doceniana jako postać, jako osoba, kiedy jest gdzieś tam z kimś w łóżku, tak?
Tak.
Więc jej brakuje tego traktowania poważnego.
Czyli dowartościowuje się w ten sposób.
Dowartościowuje się w ten sposób, tak? I może niektórym się to nie podobać, ale <laughs> wiem, że niektóre osoby takie mają problemy w życiu, tak? I jeżeli tak mają, no to no co? To, że tobie się to nie podoba, to nie znaczy, że
Tak.
ktoś nie będzie jakby zmuszony do takiego akurat postępowania, a nie innego. Dla mnie super.
Wspomniałem o tym, bo to jest kontrowersyjne na pewno, tak?
To jest kontrowersyjne.
Ludzie o tym piszą na pewno.
Dlatego to jest anime nie dla najmłodszych, myślę, bo najmłodsi nie sądzę, żeby zrozumieli w ogóle, o czym to anime jest.
Nie, bo to nie jest o zwierzętach, tak?
To nie jest anime... Tak, to nie jest anime o zwierzętach, to nie jest anime, które należy traktować bezpośrednio.
anime.
Trzeba to przenieść na grunt taki normalnego życia ludzi, tak? Dla mnie 10 na 10. Najlepsze anime sezonu na pewno, lepsze niż Kimetsu no Yaiba. Tak.
Nie. Naprawdę?
Sorry, tak. Dla mnie zobaczyłem to anime.
Dla mnie 9 na 10.
Okej. Też bardzo wysoko, to znaczy.
Bo to jest świetne anime, tak?
Jedne z moich ulubionych, na pewno.
Bardzo dobre.
Bardzo, bardzo byłem zaskoczony pozytywnie.
Polecamy.
Piszcie, co myślicie na temat tego anime. Jak wy widzicie problemy królika, wilka, jak widzicie rozwiązanie tych problemów.
Królika.
Subskrybujcie, łapki w górę, komentarze mile widziane. Dziękujemy i do następnego razu.
Dzięki. Hej.